Siemaneczko w kolejnym odcinku. Dzisiaj tu sobie tak powoli działam. Troszeczkę tu już przejrzało. Teraz trochę szczotką przelecę to i jak przeschnie jeszcze, bo ten żel jak wysycha, to on jeszcze tak, ta farba robi się krucha. Wtedy szczotką ładnie schodzi. Także to szczotką będzie usunięte. I co? I tutaj będzie gotowe. Jeszcze pod spodem. Jutro ją tutaj wezmę na bok. Pod spodem wyczyszczę. Poskrobię dokładnie tam. Pasuje. Będzie gotowa skrzynia. Będę mógł sobie tutaj ją zaś składać. Jeszcze w środku przemyję ją troszeczkę i będę mógł składać. Tak jak mówiłem, części już jadą. Prawdopodobnie dziś już coś przyjedzie. Co to jeszcze nie wiem, ale zobaczymy. A ja już kończę dzisiaj, ponieważ do pracy niestety już trzeba iść. No i tak to wygląda. Po troszeczkę znowu będziemy działać. Tutaj kąpieli na razie nic nie zażywa. Tutaj od AgroDave'a wieszaki czyściłem. W płynie nie chciało brać, ale żel jednak robi robotę. Trzeba będzie jeszcze domówić jednego na pewno. To jeszcze na tym silniku trochę zostało. Jakby nie patrzeć. Miska pod spodem. Tu z przodu trochę jeszcze. A, troszeczkę jeszcze jest. No to już jest do opanowania. Dobra, uciekam. Widzimy się jutro. No i mamy kolejny dzień. Działamy dalej. Coś tu dzisiaj może złożymy. Tutaj prawdopodobnie zestaw uszczelek. Tylko jeszcze nie wiem, czy jeden zestaw, czy obydwa. Tutaj mamy cały atak. Zębatuszkę małą, dużą. No i co? Wykonanie jakieś nie jest tutaj byle jakie. Ładnie to wykonane.
Patrząc tutaj na ten skropol, a tutaj na to, no to nie widzę różnicy. Jak nie widać różnicy, to po co przepłacać, nie? Tutaj mamy łożyska, jedno koło. Tu mamy kliny. I właśnie złożymy sobie dzisiaj dolną linię. Tutaj też przyszło jakieś zimmeringi, sprężynki, łożyska, te uszczelki tutaj. No i tutaj jeszcze jest jedna paczka. Wytłaczanka jak na jajka. Tu to same śmieci. No tutaj wielce nie jest zamówione. Takie cięgno do sprzęgła wziąłem. Zobaczymy, czy to będzie lepsze niż to moje zrobione. Nowe do blokatora. To jest to, ale je przerobimy tak samo. Tutaj dorobimy takie ucho. Tutaj nawet nie ma kontry. To jest w ogóle tu bubel, widzę. Powinna być kontra z jednej strony wkręcona. Trzeba będzie wkręcić. Jedna czy dwie, tu nawet są wkręcone. Jedna chyba. Ale dobra, zrobimy coś takiego. Chociaż nie wiem, czy to nie jest gorsze. No ale dobra, to. Tu mamy jakieś duperelki też. Te o-ringi to do tego zestawu. Ten zimmering to do womu. Do tyłu. Nam przychodzi tutaj, o, dobra, tutaj. I takie zaślepki kupiłem, które wmontuje się właśnie tutaj, choć widzę, że nie będą pasować. A jednak Zetor ma, to są zetorowskie typowo, ale musi mieć tutaj większe otwory, najwidoczniej.
A jakoś szerzej to chyba jest. Że chyba nic z tego. Coś innego trzeba będzie tu wymyślić. I sprężynki nowe do hamulcy i do sprzęgła. Widzimy się za chwilę przy składaniu tej choinki na tym wałku. Mamy teraz kliny, <clears throat> więc kliny tutaj przyjdą i założymy sobie zębatki. Dobra, lecimy ze składaniem. Mamy tutaj jakiś spray. Trochę to sobie naoliwimy i będziemy lecieć tutaj. Klinik wchodzi ciężko, ale czy aż tak? Lecimy dalej. Dobijamy. I teraz tak, musimy zębatuszkę. No tutaj nie, nie bierzcie tych filmów naszych jako poradniki, bo my tu nic nie będziemy nikogo uczyć. Po, po prostu pokazujemy, jak my robimy. Czy dobrze, to też nie wiem, bo nie chcę iść. Lekko to to nie idzie. Teraz jedziemy z kolejnym. Z kolejną zębatką. Tylko że jest tutaj teraz rant. Byśmy mogli sobie tu coś przez coś stukać.
Idzie, pomału idzie.
Myśmy to już na całym garażu je. Część nie idzie.
Nie wiem, czy to tak lekko ma iść, czy nie, ale nie idzie lekko. Myślałem, że będzie lżej. Chociaż no trzymać się musi. Nie może to sobie tutaj latać. Już prawie, prawie. Już prawie dochodzi. No i co? Jest. Dojechała jedna do drugiej. Dobra. Lecimy z kolejną. Najgorzej zacząć. Zobaczcie, co, co ta robi. Tak powinny wchodzić? Ciekawe, co? No dobra, muszę nabić ten ostatni klin. Nabijamy ostatni klin. Ten, co był pęknięty przedtem. W tym miejscu, to w sumie... W sumie mógł być pęknięty tutaj. Trójka mogła tutaj grać na nim. Kurde, ten to tu paluchy poprzecina.
Chyba jest całe to koło, co? Nie widać pęknięć. I? Ten tak? Chyba tak. Spojrzymy jeszcze sobie w katalog. Lub, no tam nie, no cięcie. Dobra, lecim to do skrzyni włożymy, jak się uda. Jak to się uda, zaraz zobaczymy. E, to wchodzi tu elegancko. No i mam, siedzi. Chyba dobrze złożyliśmy. Tak mi się wydaje. Coś w tym miejscu on będzie, o tak. O tak, tam przechodzi zaś wałek. No chyba jest dobrze. Tutaj łożysko, tam łożysko, ale ich na tą chwilę nie mamy. Dlatego też to tak zostaje. Tam jeszcze zaś nakrętka, podkładka zabezpieczająca. <clears throat> Ale to w późniejszym, późniejszych odcinkach. Na tą chwilę mamy tyle. Tutaj jeszcze jednak bęben wykrakał Przemek, bo tutaj jest obłamany. I ten jeden bęben musimy zmienić. Ale może jakąś używkę gdzieś dostaniemy. Tamten już jest złożony. Na tamtej zwolnicy. Tam już jest cacy. Można będzie to montować, ale to dopiero jak będzie tu wszystko poskładane. Tutaj coś mamy? Nie mamy na razie za wiele. No także tak zostajemy na razie w tym miejscu. Jakieś tam zimmeringi pomontujemy. O, gdzieś tutaj mamy zimmering. No to tego możemy tu zamontować. Wydłubiemy tego starego. Założymy sobie tego. Gitara. To już będzie tu gotowe. Uszczelki. Właśnie, zaraz otworzymy jeszcze, zobaczymy jakie uszczelki mamy tutaj.
Zaraz zobaczymy. Jest jeden zestaw, czy, czy dwa zestawy? Na skrzynię i tylny most, czy tylko na zestaw do skrzyni biegów? Aha, czyli tylko do skrzyni tu mamy. Czy nie? Czy tylny most również tu jest? Wałka, pokrywa dolna, wałek sprzęgła. Mm. <clears throat> Szczelka zwolnicy. Nie, no to nie jest tylko tylny most, bo to jest cały. Na to wychodzi. Tylny most razem z... Z czym? No ze skrzynią. To jest tu. Do tylnego mostu. Tutaj są nawet na zwolnicę, ale to nam nie będzie potrzebne. Tu do podnośnika to będzie potrzebne. I co tu jeszcze mamy? Zaraz przejrzymy. Taką, taką. To na tę zwolnicę to gdzieś pod ósemkę pewnie. Pod ósemkę to, to jaka? Ósemka musi być, o. Tu jest ósemka. Tu są ładne pod, pod spód tutaj. Bester, jak już te blaszki wyciąłeś, to możesz wysyłać, bo skrzynię będziemy składać, zalewać niedługo. I pozdrawiam, jeśli oglądasz. O, a to teraz będziemy mogli założyć sobie ten tył, zaczep, tu poskładać wszystko. O, to tutaj przychodzi. Tu tutaj będziemy mogli złożyć śrubki na klej. Będziemy mogli składać. To niech sobie tu leży ona. No to złożymy sobie w najbliższym czasie. No i dobra, niech to tu leży wszystko. Na razie. Ta pokrywa pompy.
No chyba to wszystko jest potrzebne. Przemek chyba wiedział, co zamawia. Dobrze, tu pod wybierak biegu. Także strzeleczki tu zostają. I na razie to tyle. Cięcie. Dobra, my tu baju baju. A tu już późno. Tutaj załapałem. Uszczelka przyszła na tałot. Tu łożysko jest nowe. Będę musiał sobie wysunąć tutaj na brzeg, żebym mógł to wszystko poskręcać. Ale to już nie dziś. Będziemy w kolejnym odcinku działać. Także trzymajcie się i do następnego. Na razie, cześć!